Jestem biotycznym bogiem. Myślę o czymś i to się dzieje. Lękajcie się mnie, nędzne istoty, bo w mej osobie biotyka stała się ciałem.
Nie wiem, co brałeś, ale trzymaj się z daleka, a nie zastrzelę cię.
Pożałujesz tych haniebnych słów. Jestem potężnym wichrem, który zmiecie wszystkich z mej drogi jak... Potężny wicher! Potężny biotyczny wicher! Tak, bałem się, kiedy asari faszerowały mnie tymi wszystkimi chemikaliami. Ale potem poczułem własną potęgę. Mogą się śmiać, kiedy się przewracam, ale nie wiedzą tego, co ja, że jestem niesamowicie potężny. Lękajcie się mnie!
Życzę ci powodzenia we wszystkim.
Czekaj, ziemska istoto. Przybywasz w samą porę, aby stać się świadkiem mojego największego dzieła. Przywódczyni najemniczek jest w pokoju obok. Cisnę waseę o ścianę jak szmacianą lalką.
On nie jest w stanie walczyć.
Rozerwę ją na strzępy. Moja biotyka jest niepokonana.
Do ataku!
Złowrogi wiatr dmie na waseę, kapitan sióstr zaćmienia. Za mną!
To było wredne, ale cholernie zabawne.
Wszystko się popsuło, odkąd pomogłyśmy tej plugawej istocie w ucieczce. Najpierw pojawia się egzekutorka, a teraz ty. Przynajmniej trochę się rozerwę, kiedy zamienię twoją głowę w mokrą papkę!
Zbliża się!